Kurczę, mam tylko jednego lizaka. W ogóle mi się to nie podoba. Ja mam o wiele więcej szczęścia. Super. Alex, spójrz tylko na moją porcję. Twoja wypada przy niej blado. Wow, nie wierzę. Nigdy nie widziałem tylu lizaków. Zacznijmy od małej porcji. Nie mam nic przeciwko. Trzeba tylko zdjąć opakowanie. Jak dotąd nie radzisz sobie zbyt dobrze z tym zadaniem. Nie zamierzam się poddawać. Przestańcie się śmiać. O nie, złamałam czupa czupsa. Nie sądziłam, że to w ogóle możliwe. Najważniejsze, żeby lizak był cały. Nie potrzebuję niczego więcej. Jakie to pyszne. Super. Jak szybko skończyłaś. Teraz Alex. Ekstra, w końcu coś przekąszę. Zobaczcie, jak łatwo mogę zdjąć opakowanie. Wow, muszę się od ciebie wiele nauczyć. Dobra, nie będę się bawił z tymi lizakami. Chcę je zjeść wszystkie naraz. Co zamierzasz zrobić, Alex? Nie bójcie się, chcę tylko je zmiażdżyć. Patrzcie, to działa. Niewiele już zostało. Świetnie, jaki jestem silny. Wystarczy, Alex, to straszne. No dobra, skończyłem. Teraz trzeba wsypać to do miski. Wow, jak tego dużo. Wpadłeś na naprawdę fajny pomysł. Będę potrzebował jednego całego lizaka. Zostawiłem go nie bez powodu. Teraz można go zanurzyć w pokruszonych lizakach i zjeść. To bardzo wygodne. Szkoda, że tak szybko się skończył. Będę musiał wsypać te okruchy prosto do buzi. To też jest fajne. Jakie to pyszne. Nie mam ochoty się zatrzymywać. Połowę wysypałeś dookoła siebie. Mila, teraz ty. Będę potrzebowała odkurzacza. Wyłącz go szybko! Ups, przepraszam, niechcący skierowałam go w twoją stronę. Potrzebuję go do zdejmowania opakowań. Fajny pomysł. Mnie też się podoba. Teraz mogę bez przeszkód jeść lizaki. Jak to wszystko mieści ci się w ustach? Niewiarygodne.
Hej!
Obawiam się, że to się źle skończy. What? Oj, chyba miałeś rację, Alex. Lizaki utknęły. Nie mogę nic zrobić. W porządku, pomożemy ci. Trzymaj się mocno. Ostrożnie, to mnie boli. Co to ma być? To przecież szczęka Mili. To straszne. Nie szkodzi, już ją włożyłam z powrotem.
Co to niby jest? Nie mogę zrozumieć. Wygląda jak ziarno kukurydzy. Chyba masz rację. Ja mam kilka takich. Nie pachną. Nadal nie rozumiecie, z tych ziaren robi się popcorn. Ale ja nie umiem. Trzeba coś wymyślić. Wiem! A gdyby tak po prostu je przegryźć? To nie działa, jest za twarde. Muszę się jeszcze nad tym zastanowić. Wiem, co robić. Pomoże mi prostownica do włosów. Myślę, że jest wystarczająco mocna, żeby przygotować jedno ziarno. I jak działa? Jakoś długo to trwa. Alex, zagrajmy w coś. Albo się zdrzemnę. Julie ma rację, to długi proces. Wow, jednak się udało, świetnie! Spójrzcie, jakie to fajne. Brawo, wierzyliśmy w ciebie, Mila. Mam nadzieję, że nie czekałam na próżno. Tak, to jest bardzo dobre. Teraz ty, Alex. Do przygotowania całej partii potrzebuję czegoś poważniejszego niż prostownica do włosów. Myślę, że żelazko wystarczy. Nie jestem pewna, czy to zadziała. My też wątpiliśmy w twoją prostownicę. Udało mi się! To było bardzo szybkie. Zaskoczyłeś nas. O nie, poparzyłem sobie rękę! Jak gorąco! Czasami jesteś taki niezdarny. Mam nadzieję, że popcorn pomoże mi zapomnieć o kłopotach. Niesamowite, wyszedł naprawdę smaczny. Jak mam zrobić tak dużą porcję? Mam pomysł! Co to jest? Maszyna do robienia popcornu. Naprawdę nigdy takiej nie widziałeś? Pokażę ci, jak z niej korzystać. Po pierwsze, wystarczy wsypać ziarna.
Wow!
Właśnie tak. Wystarczy. Spójrzcie, to działa! Mój popcorn jest gotowy. To niesamowite! Prawdziwy cud techniki! Myślę, że można dodać więcej ziaren. Wyszła za mała porcja. No, teraz to całkiem inna sprawa. Tak mi się podoba o wiele bardziej. Super, mamy popcorn na całym stole. Zostało jeszcze trochę ziaren, wykorzystam je wszystkie. Twoja maszyna chyba wymknęła się spod kontroli. To nawet lepiej. Czy to prawdziwy rak? Wygląda przerażająco. Boję się go nawet dotknąć. Straszne. Przynajmniej masz tylko jednego. Spójrz na mój talerz. Myślę jednak, że nie musimy się bać. Te raki wcale nie są niebezpieczne. Nie byłbym tego taki pewien. Nie mogę sobie wyobrazić, jak poradzę sobie z tą ogromną porcją. Wolałbym, żeby Mila zaczęła. No dzięki, Alex. Jesteś prawdziwym przyjacielem, wiesz, jak wspierać w trudnych chwilach. Nie wydaje mi się, żeby to było paskudne, jak myślałam. Serio? Tak, podoba mi się ich smak. Jestem gotowa zjeść je w całości.
Pyszne! Nie spodziewałam się, że mi tak posmakują. Szczerze mówiąc, ja też jestem trochę zaskoczony. Było pyszne. Mila, po takim posiłku przydałoby ci się umyć zęby. Ups, niezręcznie wyszło. Nie martw się, takie rzeczy się zdarzają. Mam nadzieję, że poradzę sobie z moją porcją tak szybko jak ty. Dobrze, zacznijmy od czegoś małego. Postaram się wziąć przynajmniej jeden kęs. Dziwne, wydawało mi się, że rak się rusza. Lepiej wezmę innego. Dobrze, że mam w czym wybierać. Ale najpierw pozbędę się wszystkiego, co zbędne. Julie, nie poznaję cię, co ty wyprawiasz? To nic takiego, musiałam tylko oczyścić raki. To nie jest usprawiedliwienie, zobacz, co nam zrobiłaś. Przepraszam, nie chciałam. Dobra, jedz już. Mila miała rację, to naprawdę jest pyszne.
Wow!
Szkoda, że nie dostałam największej porcji. Chętnie bym jeszcze zjadła. Kurczę, znowu zgłodniałam. Super. Niestety Mila nic już nam nie zostało. Teraz przyszła kolej na Alexa. Napatrzyłem się na was, teraz ja też chcę spróbować. Super, naprawdę pyszne. No to może nas poczęstujesz? Nie ma mowy, już zjadłyście swoje porcje. No daj nam chociaż po jednym raku. Przestańcie, powiedziałem nie. Nie przeszkadzajcie mi w cieszeniu się nimi. Pyszności. Naprawdę jesteśmy głodne, poczęstuj nas, błagamy cię. Myślę, że to wam w zupełności wystarczy. Bardzo zabawne, chciwus. Zapamiętamy to sobie. Dajcie spokój, nie denerwujcie się. Ja tylko żartowałem. O nie, tu jest żywy rak. Boję się. Jak się tu znalazłeś? Ej, nic ci nie jest? Pomocy! Ugryzł mnie w palec! Zróbcie coś! Nie rzucaj nim we mnie! Jak to boli! Życie dało ci dobrą lekcję. Dzień dobry. Chwileczkę. Oddajemy słodycze. Nie wolno ich wnosić do szpitala. Rozejść się szybko! O matko, kogo tam wieziecie? Źle mi. Szybko! Na salę operacyjną! Kogo przywieźliście? Nie mamy tu więcej łóżek. Czekajcie, to mój brat. Co z nim? Uff, prawie pożegnałem się z życiem. Cześć, Nancy, to tylko żart. Ja żyję, właśnie przywieźliśmy ci trochę słodyczy. Cieszysz się, mój mały łakomczuszku? Ojej! Wystarczy tego nie tylko dla mnie, ale dla całego szpitala. Jesteś najlepszym bratem na świecie. Dawno nie piłem coli. Uwielbiam kitkety. Mentosy też są spoko.
La, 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 la. Chwileczkę. Co tam trzymasz w rękach? Nie widzisz tabliczki? Oddawaj. O nie, zabrała jej ulubione cukierki. Zabierze też moje chipsy. Ale mam pomysł. Nikt nie wpuści Teda z chipsami, ale wpuszczą pielęgniarza z chipsami w kieszeni. A ja całkiem fajnie wyglądam w uniformach. No cześć piękna. Jestem twoim kolegą, nie pamiętasz? Chodziliśmy razem na uniwerek. Przyszedłem cię zastąpić. A ty sobie odpocznij. Wszystkiego dobrego! O, chwileczkę. Widzisz ten znaczek? Żadnych słodyczy. Oddawaj albo wracaj do domu. Ale super, mam teraz całe pudełko słodkości. Zaniosę je mojej młodszej siostrze, zanim ktokolwiek zobaczy. No hej, siostrzyczko, mam niespodziankę. To całe pudełko słodyczy. Chcesz trochę? Zabrałem je z rejestracji. Są tam twoje ulubione chipsy. Wiedziałem, że ci się spodoba. Ale pyszne! Aha. Kolego, co ty tu robisz? Zaraz cię dorwę i zabiorę ci te wszystkie słodycze, oszuście. O nie, dokąd mam wiać? Proszę, trzymaj to pudełko. Ta dziewczyna potrzebuje pilnej pomocy, zabieram ją. Co za okropny ból głowy. Stój, paniusiu. Oddaj mi te słodycze. Auć, można ciszej. Przechodź już. Dzień dobry. Jestem Ted i jestem lekarzem. Idę spokojnie do mojego gabinetu. O co chodzi? Masz coś na ból głowy? Od rana pęka mi głowa. O, jasne, że tak. Zaraz coś znajdę w mojej walizce. Mam tu takie jedno lekarstwo. Zawsze pomaga i to natychmiast. Dziękuję bardzo, uratowałeś mnie. To na pewno lekarstwo? Jest jakieś takie słodkie.
What?
To Skittles. Co jeszcze tam masz? O proszę, cały zestaw. Przepraszam, muszę już lecieć. Możesz uwierzyć? Dał mi cukierka zamiast pigułki. Chwileczkę. Spójrz na znaczek. Żadnych słodyczy. Daj mi to i idź. Mogę przejść pierwszy? Dziękuję. Nie ma mnie tutaj. Kurczę, zauważyła. Witam. Jadę sobie, nie mam żadnych słodyczy. Jak to nie masz? A co tu jest? Ścieżka ze Skittlesów. Chwileczkę, gościu na wózku. Masz tam ukryte słodycze? Dlaczego za tobą sypią się Skittlesy? No i proszę, co to ma być? Wypadł z mojego szpitala, żebym cię tu więcej nie widziała. A ty co? Oddawaj chipsy i przechodź.
O, cześć moja droga, już wypisali cię świetnie. Mam nadzieję, że będziesz ostrożniejsza podczas jazdy na rowerze. Oj, dobrze, że nie odjechałaś za daleko.
Oh my God!
Idź z powrotem do sali i powiedz lekarzowi, żeby wypisał ci zakaz jazdy na rowerze. Biedactwo. Czy mogę w czymś pomóc? Wszystko w porządku? Witam, moja ślicznotko. O, jesteś sułtanem? Wow. Róża? Dla mnie? Jak miło. Przyszedłem wybrać sobie żonę. Podobasz mi się najbardziej. Myślę, że wychodzi mi całkiem nieźle. O, kto to? Jak to kto? To przecież ja, Ted! Twój brat. Wyglądam jak bogaty sułtan? Z wyjątkiem tego, że nie mam dużo pieniędzy, ale mam dużo słodyczy. I to wszystko jest dla ciebie, chcesz? Pewnie! Ale super żelki. No. Stać. Żadnych słodyczy. Tak, tak, wszyscy tutaj cierpią, ale słodycze muszą zostać zarekwirowane. Co tam trzeba oddać? Słodycze? Kurczę, właśnie otworzyłem nową paczkę Skittlesów. Trzeba coś wymyślić. Wiem, schowam moje Skittlesy tak, że pielęgniarka ich nie zauważy. Wszystko, czego potrzebuję, to pusta paczka po Pringlesach i sztuczne ramię. Łączymy to razem, owijamy bandażami i wkładamy cukierki do środka. Genialne, prawda? Muszę tylko ominąć pielęgniarkę. Nie oddam KitKata. Oddasz, oddasz.
Stop!
Chwileczkę. Co ci się stało w rękę? Au! Przepraszam, o matko, pospiesz się iść do chirurga. Nancy, złamałem rękę, to boli. Mój biedny braciszek. Jak to się stało? Złapałaś się na to! To żart! O Boże! To sztuczna ręka, nie krzycz tak! Dzięki temu przyniosłem ci słodycze, patrz! Genialny pomysł, co? Tak, jak zawsze mi pomogłeś. Siema wszystkim! W końcu zaczynamy challenge. I od razu mam pecha. Mam tylko jedną paczkę gum, a ja dostałam o wiele więcej. A ja mam całą górę. Alex, naprawdę masz pecha. Ale jako pierwszy możesz zjeść swoją gumę. Przynajmniej coś dobrego. Uwielbiam hubę bubę. Zwłaszcza ten smak. Ej, co robisz?
Awesome! Come on!
Ty dostajesz gumę, a ja muszę wynosić śmieci? Daj spokój, nie złość się. Zobaczcie, jakiego balona zaraz nadmucham.
Awesome!
A wiecie, że można się takim balonem pobawić? Ale żeby to zrobić, trzeba być prawdziwym mistrzem. Wow, to naprawdę super. Alex, świetnie sobie radzisz.
Hey! Okay.
Ale teraz moja kolej na żucie gumy. Po pierwsze, pozbędziemy się opakowań. Znam nawet sztuczkę, która naprawdę mi pomoże. Wow, ekstra! A teraz nadszedł czas, aby je zjeść. Uruchamiam odkurzacz. O, wow! Teraz zobaczycie, jak wygląda naprawdę duży balon. Nie pozwolę jej nadmuchać balonu, który jest większy od mojego.
Oh no!
Co ty zrobiłeś? To straszne! Nie dość, że pękł mi balon, to jeszcze straciłam brwi. Jak mam teraz żyć? Przykleisz je z powrotem. Dobra, trochę spanikowałam. Okej. Mila, teraz twoja kolej. No wreszcie. Aby pozbyć się opakowań, przygotowałam specjalną maszynę. Ojej, bardzo skuteczny sposób. A teraz można je jeść jedną po drugiej. Jesteście gotowi zobaczyć gigantycznego balona? No to patrzcie! Mila, przestań, jest za duży! Co teraz zrobimy? Jak sprowadzić ją na ziemię? Mam pomysł. Musimy przebić balon za pomocą procy. Alex, strzelaj. Dlaczego ja? Bo inaczej Mila poleci w kosmos. Pospiesz się. Jezu, wszystko muszę robić sama. Wita, dobra robota, trafiłaś. Już myślałam, że będę musiała zaprzyjaźnić się z ptakami. Bardzo się cieszę, że was widzę.
Oh no!
Kurczę, mam tylko jednego granata. A ja mam chyba z 10. Czego można chcieć więcej? Oj, można. Spójrz na mój stos. Mój smakuje lepiej. Mila jest pierwsza.
Okay.
Hurra! Bardzo lubię granaty. Tylko spójrzcie, jak apetycznie wyglądają ziarna w środku. Nie są jednak zbyt wygodne do jedzenia. Ale dla takich malutkich przysmaków zawsze mam przy sobie pensetę. Pysznie, wygodnie i nie trzeba brudzić sobie rąk. Lepiej będzie, gdy położę ziarenka na talerzu i zjem je wszystkie naraz. Tak, w ten sposób będzie o wiele smaczniej.
Dokładnie 100 ziaren, to naprawdę super. To znaczy, że będzie smakowało 100 razy lepiej niż przedtem. Mimo że zjadłam tylko jeden owoc granatu, jestem bardzo zadowolona. Alex, twoja kolej.
Okay.
Najpierw trzeba dostać się do najsmaczniejszego z nich. Krojenie granatu jest zbyt proste, ale można go rozerwać. Aaaa! To straszne. Alex wygląda jak jakiś maniak. Jaki maniak? Po prostu chcę dobrze zjeść. Alex, oszalałeś. Nic podobnego, po prostu jem pysznego granata, to wszystko. Wita, właściwie to też mogłabyś już jeść, żeby nie tracić czasu. Rzeczywiście.
What?
Mila potrzebuje noża.
Come on! Awesome!
Samo jedzenie granatów jest nudne. Robienie z nich pysznego soku to dopiero będzie zabawa.
Bingo!
Zobaczcie, jaką mam wyciskarkę do soków. Wow, jaka duża maszyna. Duża sokowirówka plus mnóstwo granatów równa się mnóstwo pysznego soków z granatów. Tylko spójrzcie. On po prostu błaga mnie, żebym go wypiła. I jak smakowało? Bardzo. Wita, masz teraz sok nawet na twarzy. To nie problem, można go łatwo rozwiązać. No i proszę, mam tylko jedną puszkę coli. A ja mam więcej. Zobacz, ile ma Mila. Tak, tak, patrzcie, mam całą wieżę z puszek coli. Ale to ja będę piła jako pierwsza. Przynajmniej w pewnym sensie mam szczęście. Kola zawsze dobrze smakuje. Sprawia też, że żołądek daje głos. Wpadłem na świetny pomysł, jak wypić wszystkie puszki naraz.
Awesome!
Najpierw je otworzę, a potem użyję słomki, którą właśnie zrobiłem. To świetny pomysł. Kola jest taka dobra. Tylko teraz chcę się wydostać na zewnątrz.
To się nazywa potężny ryk. A co myślałyście? W końcu jestem facetem. A ja wolę Pepsi. I nawet dostałam jedną puszkę, jak fajnie. Czemu to zrobiłaś? To runie! I co z tego? Niech sobie runie. Przynajmniej teraz nie muszę już sięgać na szczyt. Założymy się, że uda mi się wypić wszystkie puszki coli na raz? Wierzymy ci, tylko nie rzucaj w nas śmieciami. Ej, przestań! Właśnie, to puszki, uderzenie puszką w boli. Przepraszam, ale nie mogę się zatrzymać. Mila, co się z tobą stało? Czy widziałaś swój brzuch? Tak, to wszystko to gaz. A, ratujcie się kto może! To nadzwyczajna sytuacja! Mila Beka! Ojej! Mila, nigdy więcej coli. Nawet nie chcę. Już więcej w siebie nie zmieszczę.